Dzień dobry, witam na pomeczowej konferencji prasowej. Witam przede wszystkim trenerów obydwu zespołów, witam Państwa. Znicz pokonuje w dzisiejszym meczu 2-0 Garbarnię Kraków, ale więcej nie o przebiegu wydarzeń na boisku na pewno powiedzą szkoleniowcy. Jako pierwszego o zabranie głosu bardzo proszę trenera gości. Bardzo proszę, trenerze.
Gratulacje dla Znicza za zwycięstwo. Mecz szarpany, dużo mało płynnej gry i taki mecz, w którym mam duże pretensje do zespołu o to, że zbyt krótkimi fragmentami kontrolowaliśmy przebieg gry, ale prawda jest taka, że przynajmniej z mojego punktu widzenia przez ogromną część tego meczu wyglądało to tak, że nic tutaj nam wielkiego nie grozi. Taki był mecz moim zdaniem bardzo bliski remisu. No, ale postanowiliśmy sprezentować bramkę pierwszą dla Znicza i później już druga była konsekwencją tego, że poszliśmy mocno do przodu. Kara za nieodpowiedzialność i kara też za niewiele jakości w ofensywie, co było widoczne w grze mojego zespołu w trakcie tego spotkania. Dziękuję.
Dziękuję. Teraz o ocenę przebiegu wydarzeń na boisku. Bardzo proszę trenera gospodarzy. Bardzo proszę, trenerze.
Ja zanim ocenię tutaj ocenę tego meczu, jakby to myślę, że jesteśmy świadkami takiej przemiany troszeczkę w drugiej lidze, że jest coraz większa świadomość i większa kultura gry taktycznej i myślę, że tutaj zespoły będą miały coraz trudniej, żeby sobie stworzyć sytuacje podbramkowe, bo i jeden i drugi zespół myślę, że bardzo dobrze był zorganizowany w obronie, tak jak trener powiedział, że kontrolowali jakby przestrzeń gdzieś w niskiej obronie czy w średnio niskiej, tak samo uważam, że my też z tym nie mieliśmy problemu. To wynika właśnie z tego, że zespoły są coraz lepiej przygotowane, zawodnicy coraz bardziej świadomi. Myślę, że jesteśmy świadkami takiej przemiany, że druga liga będzie tak coraz bardziej przypominała tą Ekstraklasę czy pierwszą ligę. Jestem bardzo, że tak powiem, szczęśliwy z takiej konsekwencji drużyny, bo mówiliśmy, że to jest mecz taki do pierwszego błędu i ta konsekwencja gdzieś się przerodziła w tym, że właśnie przeciwnik zrobił ten błąd szybciej niż my. Konsekwencją tego była bramka pierwsza, później kropkę nad i postawił Mati. Duży szacunek dla zawodników, naprawdę 3 miesiące pracowaliśmy nad nowym ustawieniem i zdaję sobie sprawę, że jeszcze jest bardzo dużo do poprawienia, ale granie sparingów i tam granie na zero z zespołami trzeciej ligi, a tutaj granie naprawdę z bardzo dobrą drużyną z Krakowa, która niejednemu zespołowi zabrała w tym sezonie już punkty, to co innego, dlatego jestem z nich bardzo dumny, szczęśliwy. Cieszymy się dzisiaj, ale już od jutra myślimy tylko i wyłącznie o meczu derbowym. Chcemy w jakiś sposób jak najwięcej tych punktów zdobyć mecz po meczu, dlatego dzisiaj cieszę się z tak dużej ilości Państwa. Chciałbym, żebyście też z nami byli nie tylko po wygranych meczach, ale czasami po naszych potknięciach. Tak jak powiedziałem, cieszymy się dzisiaj i od jutra myślimy tylko i wyłącznie o Grodzisku i o kolejnych 3 punktach. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są pytania do trenerów obydwu zespołów? Nie ma. Gościom dziękujemy za przyjście, szybkiego, bezpiecznego powrotu do domu.
Jeszcze raz gratulacje.
Dziękuję, trenerze, dziękuję, do zobaczenia.